Siema, tutaj Abes, witam Was dzisiaj w kolejnym materiale stworzenia koszyków sylwestrowych. W poprzednim filmie robiliśmy zestawy do stu złotych, dzisiaj złotych dwieście. Dość dobrze przyjęliście tamten materiał, więc takie filmy będą się pojawiać przez następne dwa tygodnie. W tym tygodniu świątecznym już prawdopodobnie nie, chyba że odbiór do końca by był, byłby naprawdę dobry. Choć jednak no, po świętach Bożego Narodzenia większość sklepów już zamyka możliwość robienia zakupów, żeby po prostu na czas dostarczyć wasze zamówienie na Sylwestra. Także co, lećmy, lećmy z pierwszym zestawem, zestaw mix. Przed tym jednak zaproszę Was jeszcze do brania udziału w konkursach, które aktualnie na kanale trwają. No i zapraszam do sklepu odpalaj kropka p l, gdzie też składamy te koszyki. Macie tam mój kod rabatowy A B E S piętnaście. Także lećmy z tym pierwszym koszykiem. Mamy tutaj początek hukowy, bo mamy petardy Powerful Bulldog i petardy J C zero pięć. Obu tak naprawdę rodzajów nikomu nie trzeba przedstawiać raczej. Totalne klasyki, więc następną rzeczą jest wyrzutnia Red Planet od Triplexa. czterdzieści dziewięć strzałów, dwadzieścia milimetrów. W tamtym roku pojawiała się na kanale, więc jeśli chcecie zobaczyć, jak to wypada, no to najlepiej sobie to sprawdzić, bo wiadomo, każdy ma trochę inny gust, więc może akurat się nie spodobać. Z tego co wiem, nowa partia również ma już film na kanale Triplexa, więc tam też możecie na to zerknąć. Dalej mamy rakiety, jak to w tych koszykach miksowych, od Klaska oraz fontannę Color Dream, również na kanale jest od Triplexa, trzyfazowa z tego co pamiętam, w ostatniej dość głośny crackling, więc jeśli ktoś lubi ten efekt, no to myślę, że mu się spodoba. Taka tańsza alternatywa do wszystkich No Limitsów czy Bestów od Jorge. I taki koszyczek wychodzi już z kodem sto dziewięćdziesiąt osiem złotych dwadzieścia trzy grosze, więc na upartego jeszcze jakieś pikolaki czy inne krakatumy byście tutaj zmieścili. A teraz polecę już do koszyka typowo hukowego. No i mamy ten koszyk dla fanów huku. Tutaj Powerful Bulldogi zostawiłem, po prostu dodałem jeszcze jedną paczuszkę. Dalej mamy single shoty hukowe Devil's Shot od S R Pyro, ta najnowsza partia z tego roku, czyli jak pewnie wiecie, nie mają pisku, natomiast mają efekt miny. Tutaj, skoro już budżet trochę się zwiększył w tym koszyku hukowym, no to mogłem dorzucić Turbo Saluta od Triplexa, dwadzieścia pięć strzałów, dwadzieścia pięć milimetrów.
Efekty, no nie oszukujmy się, są naprawdę symboliczne, jest to kość typowo hukowa, jak to seria Crazy Robot, więc mam nadzieję, że się Wam spodoba. Szczerze mówiąc, przyjęcie w komentarzach, w internecie, czy to po prezentacji, czy to po różnych testach jest bardzo dobre i w sumie się nie dziwię. Dorzuciłem jeszcze tutaj, żeby uzupełnić ten zestawik do pełnej kwoty, Dumbomy Silver zamiast J C zero pięć oraz petardy F P trzy Banger w wersji czerwonej. To opakowanie po dziesięć sztuk i tutaj z kodem rabatowym wchodzi dwieście złotych pięćdziesiąt dziewięć groszy, więc no, można raczej powiedzieć, że się w tym budżecie mieścimy. Także tak wygląda ten koszyczek. Proszę bardzo. Teraz kolej na koszyk typowo efektowy, w tym przypadku złożony z samych wyrzutni. Po tym koszyku będzie również koszyk efektowy, natomiast z różnych kategorii, czy to rzymskich ogni, czy to wulkanów. Natomiast zajmijmy się tym, co teraz widzimy. Początkowo Smile Night od Triplexa, pozycja, której nikomu przedstawiać nie trzeba, która również w tych koszykach do stu złotych miała swoje miejsce i <laughs> raczej nikogo to nie dziwi, razem ze, z wersją dzienną, że tak ujmę. No, wszędzie się wyprzedaje bardzo dobrze. W sumie tej mniejszej kostki szesnastostrzałowej dwadzieścia milimetrów no już ciężko gdziekolwiek dostać. I, i wcale to nie dziwi. Świetne, świetne nowości od Triplexa. Dalej, żeby był jakiś większy kaliber w tym koszyku, jest wyrzutnia U F O od Jorge, trzynaście strzałów, kaliber trzydzieści milimetrów. Bardzo nietypowa kostka, jeśli chodzi o, o kształt. No i wyrzutnia, którą zdecydowanie trzeba obłożyć, dlatego że jednak jest podłużna, że tak ujmę, więc lubi się wywracać, więc dla pewności obłóżcie ją z obu stron. No i kolejna wyrzutnia to wyrzutnia od Gao, wyrzutnia Yang. I jeśli nie kojarzycie tej, tej baterii, no to możecie ją kojarzyć również pod nazwą Fluffy Willow i pod taką też nazwą jest na kanale, jest też wyrzutni Fluffy Willow od Gao, trzynaście strzałów, dwadzieścia pięć milimetrów, a mówię o niej dlatego, że to, co widzicie przed sobą, to tak naprawdę nowa szata graficzna do tamtej kostki. Także jeśli mieliście kiedyś Fluffy Willow i wam się podobała, to Yang prawdopodobnie e, <laughs> również wam się spodoba, bo jest to po prostu to samo. Także jeśli chodzi o cenę, z kodem rabatowym sto osiemdziesiąt dziewięć trzydzieści groszy, więc na upartego jeszcze jakieś bajery sobie tutaj dodacie. A teraz zapraszam Was do tego koszyka efektowego złożonego z różnych kategorii.
No i widzimy się przy tym koszyku. Zaczniemy od rakiet Killer, od Jorge. Po raz kolejny, no niestety z rakietami do tej kwoty powiedzmy pięciu, sześciu dyszek jest biednie, więc naprawdę nie ma co wydziwiać i killery ciągle są najlepszą opcją. Stety, niestety, bo to jednak dobre rakiety, tylko szkoda, że <laughs> praktycznie nie mają konkurencji z żadnej ze stron w swojej kategorii cenowej. Dalej mamy wyrzutnię od Gao, wyrzutnię od Palaj kropka p l. Jakiś tydzień temu, półtorej tygodnia temu film, test nowej partii tej wyrzutni pojawił się na kanale, więc sobie obejrzyjcie i zobaczcie, czy taki efekt Wam odpowiada. Dodatkowo powiem to samo, co przy teście tej wyrzutni, że jeśli zamawiacie przez internet, macie pewność, że odpalaj kropka p l przychodzi do Was tegoroczne. Wszystkie wyrzutnie, które zostały z partii z tamtego roku, która jednak była trochę gorsza, po prostu będą dostępne stacjonarnie. Natomiast jeśli zamawiacie przez internet, na pewno tegoroczną partię dostaniecie. No i na koniec tego koszyka jest fontanna od Pyromaxa, No Limits. Raczej nikomu tej fontanny nie trzeba przedstawiać. W tym roku w sumie wyszła nowa wersja tej fontanny w wersji, w kolorze złotym. Natomiast my tutaj się opieramy na klasyku, bo jest po prostu tańszy i to wyraźnie tańszy. Jestem ciekawy, jak ten nowy się prezentuje, natomiast nie o tym jest materiał. Z kodem rabatowym sto dziewięćdziesiąt osiem dziewięćdziesiąt dziewięć. Także teraz już naprawdę zostały nam tylko propozycje pojedynczych wyrzutni do dwustu złotych, bo tak jak mówiłem, część z Was po prostu chce odpalić jedną dobrą baterię, obejrzeć co trzeba i się schować do domu z powrotem na imprezę. Także polećmy do tej kategorii. No i pora na pojedyncze baterie. Pierwszą moją propozycją jest wyrzutnia Great Choice for Unique Moments T X B pięćset osiem, sześćdziesiąt osiem strzałów w kalibrze dwadzieścia milimetrów i mieszany kąt strzelania, mamy strzały proste, kątowe. Świetna bateria, świetny złoty, no schodzi dość dobrze, więc widocznie wielu, wielu osobom się podoba. Myślę, że jak ktoś dłużej, jak ktoś w ciągu roku zerknął na tą scenę pirotechniczną, no to już ją doskonale, doskonale zna. Dalej mamy ze względu na cenę już jakąś stustrzałówkę mniej więcej zgarniemy, także wrzuciłem tutaj wyrzutnię od Rio, od Gao. Jest to wyrzutnia sto strzałów, dwadzieścia milimetrów, coś dla fanu, te, fanów testosteronu, Cała w cracklingu plus gwiazdeczki, głównie niebieskie. Myślę, że bateria dość fajna. Jest już nagrana, pewnie na dniach wleci na kanał. A jeśli nie chcecie czekać, no to na pewno Śmiechol już ją wrzucił. Także możecie sobie zerknąć, jak Wam się ta bateria od Gao podoba. Dodatkowo wyrzutnia o trochę większym kalibrze, lecimy do trzydziestu milimetrów. Po raz kolejny Triplex Song T X B sto dziewięćdziesiąt cztery, totalny klasyk z oferty Triplexa. Jest, jest test z tamtego roku, w grudniu na pewno nagrywałem tą kostkę, więc możecie sobie zerknąć, czy przypada Wam do gustu. I ostatnia pozycja, dałem ją ostatnią na liście z bardzo prostego faktu. W momencie, kiedy nagrywam ten, <laughs> ten film, jest ostatnia sztuka, więc prawdopodobnie za chwilę jej nie będzie. Thunderbolt jeden Rekeo. Mam już nagraną, w grudniu na pewno wleci. Mega fajna kosteczka. Strzałowo nie wygląda to jakoś może korzystnie, bo mam tutaj tylko dwadzieścia cztery strzały w kalibrze trzydzieści milimetrów, ale efekty naprawdę klasy premium. Także jeśli ktoś chciałby jeszcze zdążyć na Thunderbolta, to jest ostatni, ale jest też Vortex trzy w, podobnych, w podobnej cenie od Rekeo. I szczerze najlepszą reklamą dla tych wyrzutni chyba jest to, że dostawa była niecały tydzień temu, a już x pozycji od nich się wyprzedało do zera, więc myślę, że mówi to samo za siebie. Także tak naprawdę trzy propozycje ode mnie, dwie od Triplexa, jedna od Gao, plus ten y, mały smaczek, żeby zakomunikować Wam, że nie ma co czekać na, na tego Thunderbolcika, bo chwila, moment i go nie będzie. A jeśli chcielibyście na co czekać, na coś czekać jednak, no to za dziewięć godzin startuje promocja mikołajkowa, również zapraszam. A teraz po prostu podziękuję Wam za obejrzenie tego materiału. Piszcie kwoty, które chcielibyście zobaczyć w tej serii. Jeszcze raz zapraszam do sklepu odpalaj kropka p l, gdzie macie mój kod rabatowy. Jeszcze raz zapraszam na Discorda, no i oczywiście do brania udziału w konkursach, które trwają aktualnie na kanale. Trzymajcie się, cześć, widzimy się w kolejnych materiałach.